Siemka, to eMKa, witam was na kolejnym odcinku z serii od zera do Albiończyka. Jak widzicie, składam teraz set, set około szóstkowy, który będzie towarzyszył nam przez kilka kolejnych odcinków. Jest to topór, to jest kapuza uczonego, potem jest kurtka widma i buty łowcy, czy jakoś tak. I peleryna oczywiście Thetfordu, czyli taki standardowy build na szybkie czyszczenie solo dungeonów, bo właśnie to jest naszym celem. Dzisiaj zajmiemy się mapkami cztery jeden ym, odpalonymi, czyli po prostu na markecie kupię sobie cztery jeden, dlatego że cztery dwa, jak się okazało, jest trochę drogie, takie miałem plany, ale y, jeśli cztery dwa ma kosztować pięćdziesiąt parę tysięcy za jedną sztukę, to jednak pójdziemy na cztery jeden. Jak to będzie wyglądać? Po prostu będę czyścił te solodangi cztery jeden. Po kolei będę je odpalał, oczywiście na kapuśniaku to robimy i przez godzinę wszystkie ym, tutaj bossy przelecimy, wszystkie mobki, całe, całe dungeony po prostu czyszczę i zbieram wszystkie itemki. I na koniec zobaczymy sobie, ile tego lootu spadło. E, tak jak teraz wam opowiadam, to w tle puszczam wam kolejne bossy, jak pokonuję. Dużo ich nie było przez tą godzinę, ale coś tam, coś tam było. Z niektórych na przykład poleciały książki na expa, niektóre dały jakiegoś tam luta skrzynki, ale zwykle jakiś mierny strasznie. Dopiero na sam koniec z dwóch skrzynek pod koniec coś fajniejszego poleciało. Także już myślałem, że kompletnie stracony będzie ten czas, który poświęciłem na te solówki, ale jednak coś wypadło. I teraz chciałbym w tym odcinku właśnie pokazać wam ten loot z cztery jeden mapek. Potem to jest na niebieskich, na żółtych z pięć zero odpalonych, a potem na czerwonych i na czarnych mapach po prostu sześć zero znalezione z mapy. I to będą dungeony robione przez godzinę. Solo dungeony robione przez godzinę. I tak jak widzicie, doszliśmy do momentu, w którym z ostatniego bossa zebraliśmy loot. I ile mamy w plecaku? No, może jest to dla was zaskoczeniem, że z tak słabych map udało nam się aż tyle zebrać. Bo czterysta dwadzieścia tysięcy plus siedemdziesiąt tysięcy w woreczkach. Na mapy poświęciliśmy około osiemdziesiąt tysięcy, także można powiedzieć, że około czterysta tysięcy na plus. Plus jeszcze troszkę z książek na expa, które możemy oczywiście zjeść sobie.
Około właśnie czterysta tysięcy jesteśmy do przodu w godzinę. W godzinę na mapkach cztery jeden. Czyli no, można powiedzieć, że na full bezpiecznie poszliśmy, bo w sumie to są mapki, które, na których nam nic nie grozi. I bez frakcji. Także kompletnie nikt nam nic nie mógł zrobić, a do tego odpalałem sobie mapki, także nikt nam tam nie wchodził i nie przeszkadzał, bo po prostu zawsze byliśmy pierwsi. Także lód, który mam w plecaku, jest, można powiedzieć, i tak dość dobry na to, co leciało, bo widzieliście, co z, po-, z początkowych skrzynek leciało. Jakieś syfy totalne po parę tysięcy. Także i tak sama końcówka uratowała sytuację, gdzie wyleciało ponad, ponad połowę lutu. Ym, I chciałbym wam pokazać właśnie jeszcze na żółtej mapie, i na czerwonej, i na czarnej, jak to będzie leciało. I w ten sposób, e, bo tutaj mogą być jakieś niuanse jeszcze na tych royalkach, ale na czarnych powinno nam znacznie lepiej polecieć, w sensie widocznie. Ym, będzie nam więcej po-, leciało z solówek. E, Chcę was w ten sposób zachęcić do tego, żebyście jednak przeszli na te czarne, bo jednak i loot powinien być lepszy, i fame na pewno jest lepszy i to kilka razy. Także na takiej czwórkowej mapie strasznie mało fame'a leci, ale plusem tego, że robimy to na royalkach, jest oczywiście reputacja, którą zdobywamy za pokonywanie mobów. Możecie oczywiście to robić i na frakcji, będziecie wtedy zarabiać dużo więcej, bo będą serduszka frakcyjne wam leciały, ale wtedy już będzie niebezpiecznie, a to już wiecie, inna sprawa jest. Także nie włączam frakcji w liczenie właśnie w tych odcinkach i na tym pozostaniemy, e, że zrobię, tak jak powiedziałem, cztery jeden mapki niebieskie, pięć zero żółte, e, odpalone i potem szóstki znalezione po prostu na mapie, e, na czerwonych i na czarnych, czyli te mapy tierowo wszystkie ra-, będą równoważne. Wszystkie te mapy będą tierowo równoważne, w ten sposób będziemy mogli sobie porównać, ym, jak leci na poszczególnych mapach, a już teraz wam mówię, że, e, z każdą kolejną mapą będziemy coraz więcej fejma zdobywać. Także dzięki, że wpadliście, trzymajcie się i oczywiście do zobaczenia na kolejnym odcinku.